Dzień dobry z samego rana. W sumie nie z samego, bo jest 9:30, a my dopiero wstaliśmy i idziemy na śniadanie. Odcina totalna wczoraj była, ale zabieram Was ze mną. Zaraz będziemy jechać tą drogą skuterem, który zaraz idziemy wypożyczyć. Super, super przygoda nas czeka.
Sorry to ruin your video.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Hi! Ludzie bardzo mili. Super ta droga. Po prostu ekstra. Ale damy radę. Co jak nie my. <laughs> Przyjechaliśmy na jedno miejsce. Tam gdzieś jest wodospad. Zaraz do niego spróbujemy dotrzeć, tylko że pomyliliśmy drogę i wdrapaliśmy się kawałek. Ale ta droga idzie jednak gdzie indziej. Teraz musimy zejść. To nie wygląda w kamerze, ale jest bardzo stromo i te kamyczki się usuwają, więc trzeba pomału. Ale nie żałuję, że tu wlazłam, bo widok jest przepiękny po prostu. Tam zobaczcie. Mieszkamy gdzieś tam za tym winklem jakby. I jeszcze dalej. W sumie na samym końcu wyspy mieszkamy. Teraz jesteśmy w połowie wyspy. A na koniec wyspy się w sumie nie da za bardzo dojechać. Dżungla. Zejdziemy, próbujemy dotrzeć na ten wodospad, wziąć kąpiel. <laughs> Wiecie, że ja uwielbiam wodospady, więc będzie kąpane. Tutaj po tym mostku normalnie jeżdżą skuterami, a ja się przejść po nim boję. Ale jaka woda, co? Cudowne. Pomijając śmieci w wodzie. Ślimak jaki. Nie wiem, czy go zobaczycie. Widzicie? Tutaj. A tutaj. Ślimor. Tak wygląda wioska przy plaży. Pięknie i brudno. Zarazem. Psiak. Cześć, Cinka. Już dotarliśmy na właściwe przejście nad wodospad. Betonoza jest. Chatki khmerskie są. Piękny widok jest. A zaraz będzie piękniejszy. Tylko wdreptamy tam. Podobno 10 minut tylko się idzie.
Tak mówił pan z hotelu. Zobaczymy, ile w tym prawdy. Idziemy sobie przez dżunglę, dżunglę. W sandałach. A jak żeby inaczej? Już słyszę szum wody. 100 metrów. Wejść tylko tam na górkę i chyba jesteśmy na miejscu. Tylko ciężko się wdrapać po tych kamieniach. Troszkę. Ach. Ale chodźmy. Chodźmy, chodźmy. Chodźmy razem, zwiedzając świat. Czy ta mina mówi wszystko? Słyszycie dźwięk? Tak, dotarliśmy na wodospad, ale nie powala mnie. Mało wody coś i nie ma gdzie się wykąpać, więc tego nie zrobię. Jakieś kabli tutaj dużo, no jest jak jest. Jeszcze jakieś chmury nad nami. Obawiam się najgorszego, ale mam nadzieję, że nie będzie padać. Się zgrzałam, ale dotarłam. Ale zaraz na skuter i jazda na drugą stronę. To nas ochłodzi. <laughs> Uroki dżungli! Ha! Dochodzimy. Well done. Teraz tylko na dół i prosta droga. Jedziemy przez wioskę. Siabada, siabada. Jedziemy, jedziemy. Pięknie jest. Hopka. Susdej. Plażowicze. Piękna plaża ogólnie. Susdej. Tu zobaczcie, jaka piękna plaża jest. Aż mam jeszcze skórkę zimno. Tu Chińczycy prawdopodobnie budują resort po lewej stronie. Zapewne ceny kosmos. Ale co kto lubi, no nie? Plażę będą mieć piękną. Chyba nazywa się plaża Long Beach. No, już wyjeżdżamy z wioski. Będziemy odbijać w lewo zaraz. I pojedziemy na drugą stronę wyspy. To jest szkoła. I lewo. Chyba nikt nie jedzie.
Jesteśmy na miejscu, gdzie Chińczycy właśnie budują lotnisko na wyspie, żeby mieć szybszy dostęp. Pokażę widok. Będzie jazda. <laughs> Jedziemy. Patrzcie, gdzieś przejeżdżamy przez wioskę i jest wioska na wodzie. Domy są na wodzie. Super to wygląda. A jest zadbane wszystko takie. No, dojechaliśmy na koniec plaży. Ona się chyba nazywa Lonley Beach. Boże, na koniec plaży, co ja gadam. Dojechaliśmy na koniec drogi. Dalej już nie ma drogi, chociaż wyspa jeszcze się ciągnie kawałek tam. To jest chyba plaża Lonley Beach, ale jest straszny syf. W sumie nie mam pewności, czy to jest ta plaża, czy to nie ta plaża. W każdym razie dojechaliśmy na koniec drogi przez wioskę i taki widoczek jest. Pięknie jest.
Tutaj mamy palmę kokosową i młodziutkie kokosy. Powstaje kolejna pagoda. Cześć. Jest wioska, są ludzie. To i świątynia potrzebna. Gdzie pani zmierza?
No właśnie, chyba musimy jechać tą drogą i potem w prawo do Lonley Beach. Jedziemy na Lonley Beach, zagubioną <laughs> plażę. Damy radę, dojedziemy.
Ej.
Tuesday! W końcu jest znak.
Lonley Beach!
Może trafimy na ten Lonley Beach.
4 kilometry.
4. Taką drogą. Taką drogą. Left, right. Oj, oj, oj.
Which way?
Yeah.
Pośrodku niczego, ale zaraz dojedziemy do Lonley Beach. Ech. Ciekawie, ciekawie. Oj, oj, oj. Not easy way. Przeszkody. Wszelkiego rodzaju przeszkody. O. Kolejny mostek.
So, crazy driver still on the road.
Jestem.
Oj.
To jest najgorszy odcinek. Czy ja dotarłam na bezludną wyspę? Kokos w wodzie. Piękny widok. I tym sposobem jesteśmy na Lonley Beach. Droga ciężka, bardzo ciężka. To możecie zobaczyć na, albo mogliście raczej na Viralu. Idziemy do baru na Kambodżę. Poznaliśmy grupkę Europejczyków, w tym Polak jeden. Także jak oglądają, to pozdrawiam. <laughs> Lecimy do baru. Jezu, jak ja wyglądam. Cała spocona. Podróż ciężka, przeprawa przez dżunglę. Ach, ale ten widok za mną, ta woda, wszystko wynagradza. Idę do baru na te piwko. Plaża jest wyśmienita. Mała, ale piękna.
Lonley Beach. Jest huśtawka. Michał tam już widzę. Próbuję na nią się wdrapać. Zaraz ja tam też wskoczę. Ale ten widok! Jezu, tu jest tak pięknie. Pomyślelibyście, że to Kambodża? Że tak wygląda Kambodża? Każdy z Was pewnie sobie inaczej wyobraża. Napiszcie w komentarzach, jak waszymi oczami przed obejrzeniem tych filmów wyglądała Kambodża. Patrzcie na to. Jak tam?
Ciężkie życie. Trzeba się bujać cały czas.
Wiadomo. Dokładnie. Słyszycie ten dźwięk? Cykady. A skoro już jestem na Lonley Beach, jest tutaj bardzo mało osób. Mam ręcznik. Idę się kąpać. <laughs> Cudowna woda będzie, mam nadzieję. Plaża jest mała, jak mówiłam już, ale czysta woda. Auć. Także wbijam w kąpielisko. Oczywiście zabieram was ze sobą do tej wody. O, jaka cieplutka! Jaka cieplutka ta woda! Ale mega. Woda jest tak gorąca, że to nic nie pomogło, żeby się ochłodzić. Teraz już rozumiem, dlaczego w pokoju jest tylko zimny prysznic. Ale idę pić dalej tą Kambodżę i będziemy wracać do nas. A jutro wyruszymy gdzieś w inne miejsce, na inną plażę może. Zobaczę rano. Ale dzisiaj to jeszcze nie koniec, moi drodzy. Jeszcze was pewnie gdzieś po drodze zabiorę ze sobą.
I'm the dive instructor.
Opuszczamy Lonley Beach, idziemy na skuterek i czeka nas przeprawa przez dżunglę. I wracamy do hotelu, bo w sumie będzie się robić ciemno, bo tutaj się już zachód słońca jest o 17:30, a jest po 15:00, a trochę mamy do przejechania, więc musimy wracać, ale jutro zabiorę was ze sobą znowu. To jest parking skuterków. Zaraz biorę mojego rumaka, czerwoną perełkę i jedziemy tam, w dżunglę. Pięknie, pięknie. To same czerwone stoją prawie.
Przyjechaliśmy na jakąś plażę po drodze. Wiem, że tam wcześniej jest Royal Beach, ale ta nie wiem, jak się nazywa. Przyjechaliśmy tutaj, znaczy zatrzymaliśmy się po drodze, wracając już do nas, bo jest zachód słońca. Piękny. Impreza na łódce, lokalsi se robią. Łódki są za mną, o tam. Pięknie. U nas zjemy jakąś kolację, ale Michał mówi, że jest głodny i chce jeść. Kupić już, teraz.
Tak. Jedzenie to podstawa.
Tak. Idziemy na tą kolację. Na drugi koniec plaży u nas na wiosce. Tak to wygląda wieczorem. Hej! Cześć piękny. Cześć piękny. Cześć piękny. Przetransportowaliśmy się z jedzonka do naszego hotelu. Na piwko. Ja sobie wziąłem kokosa, bo czuję, że muszę się nawodnić. O. Wywaliliśmy się na krzesełkach i siabadała. Tak spędzamy wieczór. Przepyszne. Ale tak wielkiego kokosa to nie pamiętam, żeby piła. To jest normalnie... To jest tak ciężkie, że ledwo to trzymam. Pamiętajcie, subskrypcja, like, komentarz, dzwoneczek, żeby dostawać przypomnienia o wrzuconym filmie. Oglądajcie też shorty, a ja się kłaniam nisko i do zobaczenia. Hej!